Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcineczek będzie, e, można powiedzieć, trochę inny, ponieważ będzie to opis e, koni z hodowli H G K, czyli e, Hio. Macie ją e, podlinkowaną oczywiście w opisie, jak w każdym najnowszym filmie. I co dzisiaj omówimy sobie plusy i minusy wykonania konia, funkcjonalność, e, cenę i to, jak, e, jak one wyglądają wizualnie, więc zapraszam do oglądania. Czyli można to nazwać takim opisem hodowli. E, konik przyszedł e, do mnie bez kija. Ogólnie chyba tak też jest w każdych koniach od Hio, chociaż nie wiem, musiałabym się doinformować. W tej chwili wyświetla Wam się na ekranie to, czy właśnie koniki przychodzą z kijem, czy bez. Druga rzecz, która mi się, w, w, która przykuła mu moją uwagę, to jest ich rozmiar. Myślałam, że są trochę większe, ale one są takie bardzo spoko, jeżeli chodzi o takie sportowe kucyki, bo do szablonu zaraz przejdę, ale ogólnie ten rozmiar jest idealny. Myślę, że będzie bardzo uniwersalny dla wielu osób. I są też mega, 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 mega leciutkie, co, co jest na wielki plus, bo zarówno jak chcecie trenować ujeżdżenie, no chociaż tutaj bardziej przydają się konie e, trochę cięższe, ale do skoków są naprawdę idealne. Trzecia rzecz, która przykuła moją uwagę, to to, jakie one są sztywne. Naprawdę tego nie widać tak na zdjęciach, ale no one są naprawdę bardzo sztywne. Szczególnie pyszczki tutaj to jest wszystko idealnie, e, idealnie dopchane. I też nie ma takich, e, jak na przykład w przypadku Amfy, że ona miała tu takie małe wybrzu- wybrzuszenie trochę. E, przez to jak była mocno wypełniona, a nie, to właśnie zauważyłam, że koniki od Hio są e, fajnie wypełnione równo e, po, po całości. E, następna rzecz to chrapy. E, ogólnie większość chrap jest właśnie taka realistyczna i one są mega spoko, bo jak Gunshot miał takie mięciutkie, że normalnie dało się nimi, e, dało się je wyciągnąć jakby ze środka, to nie, to akurat koniki od Hio mają fajnie zrobione sztywne te chrapki, e, też mają bardzo ładne e, cieniowanie. No i właśnie następną rzeczą jest cieniowanie. Cieniowanie jest wykonane bardzo fajnie, bo jest takie subtelne. Ja nienawidzę takiego chamskiego cieniowania. Yy, są dwa typy właśnie ludzi, którzy lubią takie yy, cieniowanie, jak jest na przykład yy, na koniach I G R, no to one mają mocniejsze te cienie, a ja jestem fanką bardziej takiego subtelnego, yy, subtelnych cieni.
E, tak samo zauważyłam to na chrapce, ponieważ ja jestem, nie jestem fanką różowych chrap, bo mało osób umie zrobić je ładnie. A tu akurat zauważyłam, że to jest taki bardzo ładny i to też nie jest taki chamski Barbie róż, tylko to jest taki właśnie, e, taki podchodzący trochę pod brąz i ta obwódka wokół jest naprawdę mega, mega słodziutka. E, więc ten pyszczek przykuł też moją uwagę. E, odmianki są bardzo fajnie naszyte, w sensie w niektórych koniach widać po prostu te szwy tak chamsko, a tutaj nie, jest bardzo poszarpana odmiana, a jest ona przyszyta bardzo, bardzo ładnie. To samo mogę powiedzieć o oczkach. Są oczywiście równiutko. E, mają tu szpileczki równo wbite i są naprawdę takim bardzo, gęst, e, bardzo gęstym, bardzo cieniutkim ściegiem przyszyte, więc idealnie, e, idealnie, bo go prawie nie widać. Jak się stoi z odległości, to go w ogóle nie widać. Rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, bo tego nie widać na zdjęciach, ale te uszy. Te uszy są, no kamień to jest. Po prostu bardzo, bardzo, bardzo usztywnione. E, więc naprawdę podziw, e, że autorce się chciało tak szyć te uszy, bo no to musiało być na pewno trudne, ale jednocześnie e, nie wpłynęło to, e, nie wpłynęła twardość uszu na to, jak one są przyszyte. One są przyszyte bardzo e, ładnie, nie widać tego szewku i są też równiutkie, prościutkie, e, w dobrym miejscu, więc e, na plus. E, kolejną rzeczą, jaką zauważyłam, jest przyszycie grzywki i grzywy. W sensie ja Wam to pokażę teraz. W międzyczasie właśnie po-, pojawiają Wam się przebitki tego, o czym mówię. Ta grzywa jest wszyta tak idealnie, że po prostu stoisz obok, to nie widzisz szwu, bo ona jest e, bardzo mocno e, jakby wbita pomiędzy włoski minki, więc, e, więc, więc super. E, jest koń też bardzo mięciutki. I żebyście mnie nie, źle nie zrozumieli. Są dwa typy koni. Konie, które są mięciutkie pod względem e, wypchania i wtedy jeszcze materiał to Jezus Maria, to, to są po prostu pluszowe koniki. A nie, konie od Hio właśnie są takie miękkie, śliskie, ale to jest na e, duży plus. I sama się tak przyznam trochę, że e, jadąc w teren, oczywiście e, we śniegu, to miałam derkę założoną, miałam nauszniki założone i o głowie, więc tu tak głowa i kłąb trochę przysłaniało, ale tu gdzieś ten śnieg pokapał i faktycznie nie ma takiego problemu, bo jak u Amfy był taki problem, że wzięłam ją kiedyś na trening, yy, gdzie się rozpadało niestety, to widziałam, że później zostało jej parę kropek na grzbiecie, gdzie była najbardziej narażona na, na wilgoć, a nie, tutaj akurat nie było problemu, też moja ukochana siostra walnęła go śnieżką i przeżył, więc, yy, więc na spokojnie. Szablon.
Ja mówiłam Wam, że ja nie lubię O S-ów, bo one mają głowę źrebaka, ciało ujeżdżeniowca, a właśnie koniki od Hio są na tyle spoko, że one mają bardzo ładne pyszczki, bardzo takie szlachetne, trochę arabskie. Tu widać, jak się odchyli troszeczkę grzywkę. Nie wiem, właśnie teraz Wam to pokażę. Pewnie macie też na przebitkach. A tak ogólnie to mają bardzo ładną, szlachetną szyjkę. W sensie ona jest i do skoków, i do ujeżdżenia. Mi się bardzo wygodnie na nim jeździło ujeżdżeniowo, ale u mnie będzie bardziej do skoków, do terenów i do takich e, rzeczy. Następnym punktem jest widok z GoPro. Ogólnie e, Wy już widzieliście na moim kanale parę shortsów, gdy jeździłam na nim właśnie, e, gdzie, gdzie nagrywałam Wam, jak jeżdżę na nim e, z tej perspektywy GoPro i one są super, bo ja właśnie szukałam konia, który będzie taki idealny do GoPro, żeby mi się po prostu na nim wygodnie jeździło. Tak jak Wolverina to był mój najlepszy koń, e, którego miałam ever, e, jeżeli chodzi o to GoPro, to tak on teraz ją może szczerze zastąpić, bo ma bardzo fajnie przyszyte te uszka i ta szyja też jest mega spoko. Grzywa i grzywka, nie wiem, czy to jest w każdych koniach, ale u mnie jest bardzo gęsta, co na plus, bo jest na tyle krótka, że się nie plącze, a wygląda to mega słodko, mega uroczo. I teraz przechodzimy do minusów. Minusy w sumie zauważyłam tylko takie dwa. Pierwszy minus to to, jak one mają mocno usztywniony pyszczek. Wezmę sobie wędzidło, z którym on do mnie przyjechał, i wędzidło, które mam y, od siebie. Y, wędzidło, ten wielokrążek, ja już na nim raz miałam, ale y, pokażę Wam, co się dzieje. Y, dla mniej doświadczonych osób może być mały problem z tą szpilką, bo ona faktycznie, e, faktycznie jest ją trudno wbić. E, mamy tu takie wędzidełko e, proste z drutu i ono wchodzi bez problemu. Tu jakby spoko, e, będę mu takie właśnie robiła, żeby nie narażać jego pyszczka na jakieś, e, na jakieś dodatkowe fałdki czy coś. E, więc tu jest spoko, ale problem pojawia się przy wędzidłach właśnie tego typu, takich większych. E, należy je włożyć jak naj, możliwie jak najbardziej płaską częścią i jak najdalej, po czym od razu spiąć pyszczek szpilką, bo się on niestety troszeczkę otwiera, ale jest on na tyle sztywny, że no sama się nie dziwię. Dlatego zalecam faktycznie zapinanie tego pyszczka. Zostawiam mu to wędzidełko na razie.
Drugą wa-, wadą, jaką, y, zauważyłam w, y, konikach Hio, y, w sumie nie, dobra, to był jeden egzemplarz. Na początku nie wiedziałam, o co chodzi, teraz Wam pokażę. E, na początku miał duży problem, ponieważ miał, e, krzywo, krzywo wbity kij. I, e, to może być, e, jednorazowa, jednorazowy przypadek, ale to jest naprawdę jedyna wada, jaką zauważyłam. E, zresztą po naprostowaniu już, e, już tego nie było, ale na początku miałam z-, e, trochę z tym problem, ale tak to wszystko jest perfekcyjnie. E, dwie ważne rzeczy, które należy wziąć pod uwagę podczas kupowania koników od Hio. E, pierwsza, na której ja się, e, ja się szczerze przejechałam, w sensie nie przejechałam, ale po prostu muszę sobie skrócić kij, ponieważ one mają, e, dziurę na kij mniej więcej dotąd. Według mnie to jest bardzo, bardzo spoko, bo jednocześnie jak wbijesz ten kij, to koń ci nie lata góra-dół, a, e, drugim takim powodem jest to, że po prostu wtedy nie ma jakiegoś problemu, że nie wiem, kij się przebija tutaj, kij się przebija tutaj, nie wiem, wychodzi gdzieś bokiem, yy, więc takiego problemu nie ma. Kolejna zaleta koników od Hio to jest to, yy, o, właśnie teraz Wam pokażę, że ja po prostu, yy, po jeździe już to wędzidełko wyjmuję bokiem, żeby nie narażać tego pyszczka na, yy, zbędne otwieranie się, bo chcę, żeby, yy, Kalwinek posłużył mi jak najdłużej. Kolejna rzecz, te konie są tak fotogeniczne, że naprawdę, że ja jestem pełna podziwu, bo one wyglądają w reali, w, one wyglądają na żywo lepiej niż na zdjęciach, a na zdjęciach wychodzą przepięknie. Myślę, że to jest po prostu zasługa ich uroku osobistego. I to by było na tyle. Ten materiał pewnie już jest naprawdę bardzo długi, więc nie chcę Wam przedłużać. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do kontaktu. Autorkę macie w opisie, ma także kanał na YouTubie, który też macie podlinkowany w opisie. Ja Was żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i jeżeli macie konika od Hio, to możecie napisać pod jakimś shortsem, może zobaczę. Buziaki, pa pa!